Jakim cudem ta akcja nie skończyła się golem? Ależ teraz sytuacja! I zrobił to! On to zrobił! Pewnie umieścił piłkę w bramce. Jest! Piłka w siatce! Przepiękna bramka! Rodrigo. Uwaga, teraz Vinicius! No i mamy bramkę, proszę Państwa! I to o jakim ciężarze... Uwaga, teraz Vinicius! Piłka w siatce! Przynosi przechwyt. Może być z tego okazja. Dobre wycofanie ze skrzydła. Uwaga, zagrożenie nie minęło. Piłka w bramce, proszę Państwa! Jeśli tak to się skończy, wywalczą tytuł!
To może być kluczowy moment dla...